Jak wygląda perspektywa tego, co się dzieje. Dawaj kamerę na wprost i będziesz trzymał kamerę, to jest takie wrażenie, że wiesz, o co chodzi. Bo jak będziesz patrzył na mnie, to będzie niefajnie.
Tak.
A jak, wiesz, <laughs> nie będziesz patrzył na mnie, to będzie tak jakby ten. Nagrywasz?
Tak, leci cały czas.
Uwaga!
Prędkość ile?
Tak. No, tak jak standardowo jedziemy sobie 50 na godzinę. I teraz zobaczcie, jak to wygląda, kiedy wpadniecie w poślizg i na przykład was obróci.
<laughs> Przez chwilę myślałem, że zginiemy w kuli ognia.
Generalnie...
Ale to było dobre. Musimy to nagrać z zewnątrz jeszcze raz.
Dobrze.
Dobra.